Dzień dobry, moi drodzy kochani. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku BearEbike w internetach na kanale Adventure with BearEbike. W kolejnym, ale ostatnim odcinku na tym kanale w języku polskim. Także jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam serdecznie. Moi drodzy, e, temu kanałowi już stuknęło prawie albo ponad pięć lat. E, mamy na koncie niedużo, ale piętnaście tysięcy subskrypcji na wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i nadszedł czas poczynić pewne zmiany na kanale. Jak wiecie, e, pojazdy, na których no, jeżdżę głównie ja na kanale, ale także nasi klienci, są to pojazdy oferowane na całym świecie. I chcąc się rozwijać, niestety musimy wyjść spoza języka polskiego, spoza, spoza naszego, jak to powiedział pan Bogdan Łazuka bodajże,
Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce i opuścić ciepły kurwi dołek.
no i przejść na język angielski. Rozumiem, że niektórzy z was mogą poczuć się zniesmaczeni, że polska firma i dlatego powinni nagrywać tylko po polsku, a w ogóle najlepiej to mieć ceny tylko w, w złotówkach, a nie w euro. Ale mój stosunek do tego jest ambiwalentny, mówiąc szczerze. Bo nie oszukujmy się, ale kanał ten, jak i inne kanały są prowadzone w celach zarobkowych. Mimo że nie ma na tym kanale na chwilę obecną po pięciu latach jeszcze reklam, nie przewiduję, żeby były. Chociaż może się to kiedyś zmienić. To yy, no, ten kanał ma na celu tak naprawdę propagowanie, znaczy wspomaganie sprzedaży. A w momencie, kiedy zależy nam na mm, klientach spoza obszaru Polski, no to niestety, czekajcie, muszę plecak zapiąć, to niestety, ale musimy wyjść poza język polski. Na szczęście e, zdaję sobie sprawę, że pośród naszych klientów dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent naszych klientów są to osoby wykształcone. Mówię w tym momencie o Polakach albo osobach mówiących w języku polskim. Są to osoby wykształcone, którym ta zmiana nie będzie zupełnie przeszkadzać.
A ten jeden promil, no cóż, zawsze mogą do mnie zadzwonić się spytać, co było nowego w odcinku. Tymczasem jest to zmiana, która no jest, jakby nie patrzeć, podyktowana tylko i wyłącznie tym, że chcemy zdobywać nowe rynki. I w związku z tym na kanale na pewno będzie trochę zmian. Jednym ze zmian będzie to, że jakby w tym momencie, kiedy e, przekroczymy te piętnaście tysięcy subów, znikną wszystkie filmy short z naszego kanału, które były w języku polskim. Z tego względu, żeby nie prowadzić zamieszania, czy, e, czy nasz kanał jest w języku polskim, czy w języku angielskim. Jak wiecie, były też próby prowadzenia tego kanału w języku hiszpańskim, z racji tego, że ten język też w jakiś sposób nie jest mi obcy. Jednak, jednakże jeżeli chodzi o Amerykę Południową, grupa docelowa na chwilę obecną jest tak mała, że jakby nie widzę tego większego sensu. Dlatego od przyszłego odcinka możecie liczyć na treści w języku angielskim. E, będą to zarówno filmy short, jak i więcej filmów w formacie no, długich odcinków, jednakże tylko w, film, w języku angielskim. Czy będą polskie napisy? Raczej nie sądzę, nikt nie ma na to czasu, żeby je tworzyć. Jeżeli ktoś chce się do nas zgłosić, kto będzie chciał tłumaczyć filmy, proszę bardzo. Od razu tylko mówię, że wszelkie, e, wszelkie generatory napisów e, przez A I, przez ChatGPT i tak dalej e, działają dosyć słabo ze względu na mój akcent. No i co zrobić, tak? Taka, no, tak jest. Także próbowaliśmy, żeby nie było i, i, i no, słabo to wychodzi. Tymczasem, moi drodzy, jeżeli, mm, jeżeli na chwilę obecną dalej nie subskrybujecie tego kanału, to dwa razy przemyślcie, czy chcecie go subskrybować, ponieważ ten kanał będzie prowadzony w języku angielskim, a w momencie, kiedy język angielski nie stanowi dla was, dla was przeszkody w zdobywaniu nowej wiedzy na temat tych pojazdów i tej, tej technologii, to, to zapraszamy do subskrypcji. Ech, wkrótce na kanale będzie więcej informacji dotyczących, czym te nasze pojazdy różnią się od innych pojazdów na rynku, od najszerszej konkurencji typu, nie wiem, Surony, Starki i tak dalej, i tak dalej.
Poruszymy tematy homologacji, ale raczej poruszymy homologację na Stany Zjednoczone, bo od przyszłego roku e, BearEbike będzie już dostępny w Stanach Zjednoczonych. E, Jeżeli chodzi o homologację na, na, na Unię Europejską, jak najbardziej też, tylko z homologacją na Unię Europejską będzie się wiązał nasz nowy produkt. Tak, mogę Wam powiedzieć, że, to będzie, że będzie to już typowy motocykl. I tyle. Także stay tuned, jak to mówią. I tyle. Widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku. A ja w tym momencie, będąc w Polsce, ciesząc się początkiem tej jesieni, łapię ją każdą jedną magiczną chwilą. A lada moment oczywiście widzimy się w Mediolanie na targach EICMA. Dlatego jeżeli będziecie na EICMie, zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia naszego punktu, naszego stoiska. I tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. No, żeby nie było, poczekamy. Także jeszcze raz trzymajcie się i do zobaczenia.